Tak. Tak, puchar jest wasz. Zaczniemy tutaj od Mogę Taty. Pasuje nawet, prawda? E, serdeczne gratulacje na ręce tutaj szefa, bossa i ogólnie mózgu tego całego projektu. E, parę słów na temat dzisiejszego sukcesu.
No naprawdę się cieszę z tego, bo chłopaki ambitnie zagrali. No na pewno drużyna <clears throat> przeciwna była też ambicje, nie brakowało jej, trzeba naprawdę im złożyć serdeczne gratulacje. No a naszym pewnie podwójne. I oby to było.
Na pewno.
<laughs> No.
Gratulacje jeszcze raz. Idziemy. Krzysztof albo Adam. Zapraszam, Adaś, gratulacje. Przeniosłeś się do tego zespołu z innego zespołu. E, duży sukces, ale Adam też. Cześć. Jak masz na imię?
Cześć. Olaf.
Ola. E, Olaf, zacznę od ciebie, nie od taty. E, wspierasz tatę tutaj, kibicujesz mu?
Tak.
W jaki sposób?
E, nie wiem.
Krzyczysz, dopingujesz, śpiewasz, tak?
Tak.
Świetnie. E, no to właśnie, synek, jak się gra mecze przy takiej publiczności, kiedy przychodzi synek, żona, rodzina?
No jest jakaś dodatkowa mobilizacja, dzisiaj szczególnie, żeby wygrać to mistrzostwo. To mieliśmy, praktycznie wystarczył nam remis, no ale udało się ten mecz wygrać, także cieszymy się podwójnie.
Gratulacje, idziemy dalej. E, Krzysztof, drugi mózg tego zespołu, albo pierwszy, drugi, nie wiem, to zostawimy już sobie i tacie. Nie będziemy polemizować, chodzi głównie o to, że stworzyliście e, fajną drużynę, a przede wszystkim chyba tutaj nie ma żadnego słowa wątpliwości, paczkę przyjaciół.
Znaczy no na pewno, bo tak jak mówisz, paczkę przyjaciół, większość tu jest, no oprócz wiadomo szwagier, ale wszyscy...
Szwagier to nie rodzina, to wiadomo, nie?
No nie będę kończył. <laughs> Ożenił się z moją siostrą, żeby ze mną się wódki napić, wiesz o co chodzi, nie?
Skoro już tak musi być, to niech pije.
No. Ale tak jak mówisz, są goście, graliśmy tu nieraz i w klubach, nie mówię u ciebie, ale i tam K P T, Nawojka i tak dalej, także no fajnie, ekipa jest zgrana, nie ma jakichś spin, wszyscy, wszyscy fajnie gdzieś tam dopisują, chodzą, pomagają ile, na ile, na tyle, na ile mogą.
Gratulacje. Spiny. E, Dawid Bochenek, spiny. Dzisiaj w tym spotkaniu były bez wątpienia dość duże, ale po meczu piątki i to o to chodziło, żeby emocje zostawić na boisku już po tych czterdziestu minutach dać sobie piątkę.
Słuchaj, no wiadomo, bo to był mecz, mecz o, o to pierwsze miejsce, także każdy chciał tego mistrza zdobyć, no nikt nogi nie odstawiał, ani barku, ani głowy, także wszyscy walczyli, ta druga połowa dla nas, cieszymy się, w końcu jest zwycięstwo, bo w tamtym roku jedną bramką przegrałem.
Gratulacje. Ale faktycznie jedną bramką, no tak. No tak. Yy, Grzegorz Kulpa przechodzi z Ibisu w oknie transferowym. Yy, czy to był dobry transfer?
Tak, tak, jak najbardziej. Pomogłem chłopakom, wygraliśmy ligę. Koni nie będzie, ale myślę, że będzie na pewno hucznie w Nawojowej, nie?
Yy, chyba, <laughs> chyba znalazłeś się tutaj w tej paczce, bo trzeba powiedzieć, że ta ekipa to jest Paczka kolegów już nie tylko teraz zbierana na tą ligę, ale chyba od dawna.
Tak, sami swoi graliśmy z chłopakami w Nawojce, w K P T nie i pewnie nigdy nie zagram i nawet nie chcę. Ale graliśmy już kilka lat razem, tak samo w naw- restauracji Nawojka też zdobyliśmy ligę, tutaj też zdobywam, więc co tu więcej chceć od życia, nie? Jestem bardzo szczęśliwy, dziękuję.
Rozwijam tą wypowiedź. Dlaczego nie zagrasz w K P T nigdy?
E, proszę? Nigdy nie zajdę na psy, nie?
Ja, ja tego nie powiedziałem, ty tego nie powiedziałeś, bo będzie zadyma. Eee, bramkarz, bramkarz, fantastyczna postawa, Arek, cały, cały sezon pokazujesz, że wiek to tylko liczba cyferka.
No dokładnie, tylko cyferka. Jeszcze jakoś się udaje ruszać. Fajnie, że tutaj się zebraliśmy, że gramy wszyscy razem. No i muszę podkreślić, podziękować obrońcom, bo wygraliśmy tą ligę chyba przede wszystkim obroną. Mamy najmniej straconych bramek ze wszystkich zespołów w twojej lidze, siedemnaście tylko, także jest to bardzo dobry rezultat naprawdę i dzięki jak się ma takich obrońców jak Bochen czy tam Grzesiek, to naprawdę o połowę lżej się gra. No i oczywiście Łukasz Borek, który dzięki Bogu doznał kontuzji w pierwszym meczu i, wzmo- i wzmocnił drużynę na resztę sezonu.
Jakbyś potrzebował y, pracy, to ja cię na statystyka wezmę.
Dobra, niedługo idę na emeryturę, także mogę liczyć. <laughs>
Super, gratulacje Arek, Łukasz. E, no muszę zapytać o zdrowie, bo byłeś z nami, jesteś z nami, to jest najfajniejsze właśnie, że dostał, doznał kontuzji, a zawsze tu przychodzi, prawda? I, i, i czy będziesz już na powrót na halę, bo słyszę, że Dromader hucznie chce wejść też na L K Ligę Futsalu.
Na halę jeszcze nie zdążę, ale w przyszłym roku, jak się uda, będę na ostatnim mecz sezonu Orlika.
To coś ty taki połamany.
A chyba więzadła się tam zerwały czy coś tam, ale to drobna kontuzja, za rok jestem.
Na to liczymy, trzymamy cię za słowo. E, Adrian Kuras. E, Adrian, przecież, Damian, przepraszam, e, ty byłeś bramkarzem, a czemu nie jesteś bramkarzem tutaj?
E, W jednym meczu musiałem pomóc, bo Arka nie było i jakoś mi się, jakoś mi poszło. E, Szczerze na Orliku wolę w polu zagrać, więc, więc pomagałem jak mogłem. W sumie zagrałem na każdej pozycji tak naprawdę, więc, więc cieszę się, że mogłem pomóc.
Odnajdujesz się na boisku.
Jakoś, jakoś dało radę.
Gratulacje. Czy jeszcze ktoś? Czy jeszcze ktoś? Piotrek, Piotrek, zapraszam. Piotrek, cześć, cześć. Byłeś dziś na meczu?
Byłem, coś, coś pobiegałem. Coś.
Coś powiedziałeś. Piotrek, jakbyś spuentował, bo chyba jesteś ostatni. Zakończył tutaj do kamery słowami. A jeszcze Marcin Borek jest. Tak, tak, tak. No to, to powiedz mi, jakbyś, jakbyś spuentował ten sezon?
Sezon, no to przede wszystkim walka, no i chyba dobrze w obronie zagraliśmy, nie? Najmniej straconych bramek, no tutaj Dawid, no to to...
Ściągałeś odpowiedzi od kolegi?
Nie, nie, nie słuchałem w ogóle, co oni gadają, wiesz, w ogóle ich nie słucham zazwyczaj, ale nie, nie, Dawid, Dawid świetnie, no i no ja tak, no też Marcin tam kopie, co się da, no i, no i to chyba zaważyło.
I wyniki są. E, Marcin z Tureczką, tak? Zakończył, spuentuje. Cześć.
Cześć.
Jak masz na imię?
Oliwka.
No piękne imię. Oliwka, podoba ci się, jak tata gra?
Tak.
No to Marcin, Jak córka przychodzi na takie mecze jak dzisiaj, to na pewno dajesz z siebie tysiąc dwieście procent.
Dokładnie. Ja mogę potwierdzić tylko swoje słowa sprzed pół roku, że jak walczyć, to tylko o złoto.
Dokładnie. Marcin, pokazujesz w ostatnich trzech spotkaniach niesamowity charakter, zawsze go miałeś, ale tymi indywidual-, indywidualnymi rajdami, charyzmą robiłeś wyniki dla kolegów. Okej, drużyna najważniejsza, ale indywidualnie ciągłeś ten wózek.
No starałem się jak mogłem. Powiedziałem im, że zdobędę króla w tym sezonie i się udało.
I król będzie. Obracamy się. Dron, droma, drona. Jak to jest? Jak to jest, panie kierowniku?
Dromader.
Dromader. Panie i panowie, zakończyliśmy zmagania dwa tysiące dwadzieścia pięć Sufiks Liga Orlika, trzecia liga, a za nami, a za nami, no i bardzo ładnie, machamy, machamy. Chcesz coś powiedzieć, tak? Tylko nie naciskaj guziczka.
Elo.
Elo, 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 piąteczka, elo. Jeszcze dzieciakami piąteczka. No i co? Z taką dużą ekipą, bo słyszałem, że idą na galę wszyscy. Żegnamy się z tym sezonem najlepszą drużyną trzeciej ligi Sufiks Ligi Orlika, Dromader.